Duchowy rozwój jest dla wielu głębokim wezwaniem duszy. Jednak to, czego niewielu się spodziewa, to fakt, że ta podróż, choć wzbogacająca, może prowadzić do oddalenia się od osób, które wcześniej wydawały się kluczowe w naszym życiu. Dlaczego tak się dzieje? Carl Jung ze swoją dogłębną analizą psychiki oferuje potężną perspektywę pomagającą zrozumieć to zjawisko. Duchowy rozwój według Junga jest ściśle związany z procesem indywidualizacji, drogą do stania się najbardziej autentyczną i zintegrowaną wersją samego siebie. Proces ten obejmuje nie tylko eksplorację świadomych aspektów osobowości, ale także konfrontację z nieświadomością, naszym cieniem, lękami i stłumionymi pragnieniami. Gdy ktoś rozpoczyna tę podróż, staje się nieuchronnie bardziej świadomy siebie i świata, przekraczając powierzchowne narracje i poszukując głębszej prawdy. Jednak ta podróż nie jest neutralna. W miarę pogłębiania samoświadomości człowiek zaczyna kwestionować dawne przekonania, społeczne wzorce i zachowania, które wcześniej pozostawały niezauważone. To może być postrzegane jako zagrożenie przez otoczenie, zwłaszcza gdy inni nie są gotowi lub chętni do takiego samego poziomu introspekcji. Jung opisał mechanizm projekcji psychologicznej jako sposób, w którym nierozpoznane aspekty samego siebie są przenoszone na innych. W miarę duchowego wzrostu ilość tych projekcji maleje, ponieważ jednostka lepiej integruje swój cień. Jednak osoby z otoczenia mogą nadal projektować swoje lęki, niepewności i osądy na ciebie. To emocjonalne rozbieżenie może prowadzić do napięć. To, co kiedyś było komfortowe i znajome, zaczyna stawać się niewygodne. Rozważmy archetyp bohatera z mitologicznych narracji, którym Jung szeroko się zajmował. Bohater opuszcza swoją ojczyznę, stawia czoła wewnętrznym i zewnętrznym wyzwaniom, po czym powraca odmieniony, lecz często niezrozumiany przez tych, którzy pozostali w tyle. Duchowy rozwój może mieć podobny efekt. Wracając bardziej świadomym i przemienionym, nie pasujesz już do dawnych schematów zachowań i oczekiwań. Kolejnym kluczowym pojęciem jest opór wobec nowego. Jung twierdził, że ludzka psychika naturalnie opiera się głębokim zmianom, ponieważ te wyzwania podważają ego i jego identyfikację. Kiedy się zmieniasz, zmieniają się również dynamiki władzy i potrzeby akceptacji w twoich relacjach. Przyjaciele i rodzina mogą czuć się zagrożeni, widząc, że nie szukasz już ich aprobaty lub że twoje wartości odzwierciedlają teraz szerszą wizję siebie i życia. Istnieje również zjawisko rezonansu wibracyjnego, często wspominane we współczesnych kontekstach duchowych, ale zgodne z jungowską ideą indywidualizacji.
Podnosząc swoją świadomość, zmieniasz swoje wybory i energię. Osoby, które wcześniej rezonowały z twoimi starymi wzorcami, mogą poczuć się od ciebie odłączone, jakbyście nadawali na różnych częstotliwościach. Jednak to oddalenie nie powinno być postrzegane jako porażka czy coś negatywnego. Jung przypomina, że indywidualizacja wymaga odwagi, by kroczyć samotną ścieżką autentyczności. Choć niektóre relacje mogą się rozpaść, pojawią się nowe, bardziej zgodne z twoim prawdziwym ja. Duchowy rozwój to zatem podróż odpuszczania. Odpuszczania nie tylko ograniczających przekonań, ale także relacji, które nie odzwierciedlają już twojego poziomu świadomości. Paradoksalnie, gdy pozwalasz odejść, stajesz się zdolny do głębszej, bardziej autentycznej miłości. Miłości, która rodzi się z wolności, a nie z potrzeby akceptacji. Ten proces duchowego wzrostu i indywidualizacji, jak opisał Jung, nie oznacza odrzucenia ani umniejszania wartości innych ludzi. Chodzi raczej o uświadomienie sobie, że autentyczność często wymaga uwolnienia się od więzi opartych na iluzjach lub emocjonalnych zależnościach. To wezwanie do życia w większej integralności, co może być niekomfortowe zarówno dla osoby rozwijającej się, jak i dla tych, którzy ją obserwują. Oddalenie, które następuje, nie wynika z arogancji ani poczucia duchowej wyższości, lecz jest naturalną konsekwencją wewnętrznej przemiany. Wyobraź sobie osobę, która przez długi czas tkwiła w destrukcyjnych schematach zachowań, otoczona wpływami, które wzmacniały te wzorce. Gdy zaczyna swoją drogę uzdrowienia i samopoznania, zaczyna również stawiać zdrowsze granice, kwestionować toksyczne nawyki i poszukiwać głębszych, bardziej autentycznych relacji. Dla tych, którzy pozostają w starych dynamikach, ta zmiana może wydawać się zagrożeniem dla ustalonej równowagi, nawet jeśli była ona dysfunkcyjna. Jung podkreślał, że konfrontacja z cieniem, ukrytymi i wypartymi aspektami psychiki jest kluczowym etapem duchowego wzrostu. Ten proces nie jest łatwy, ponieważ zmusza nas do zmierzenia się z częściami siebie, których unikaliśmy: lękami, niepewnością, zazdrością, traumami. Kiedy ktoś przechodzi tę wewnętrzną podróż i staje się bardziej świadomy, powstaje wyraźny kontrast wobec tych, którzy nadal unikają własnej introspekcji. Ten kontrast może prowadzić do dwóch zjawisk: projekcja i osąd. Inni mogą projektować swoje lęki i niepewności, krytykując lub umniejszając twój proces rozwoju. Wynika to z faktu, że stając się bardziej autentycznym, nieświadomie odbijasz to, czego inni obawiają się w sobie. Poczucie odłączenia. Gdy przechodzisz głęboką transformację wewnętrzną, twoje wartości, zainteresowania i sposób postrzegania świata ewoluują.
Może to prowadzić do emocjonalnej i intelektualnej rozbieżności z osobami, które pozostają przy dawnych przekonaniach. Warto jednak pamiętać, że ta rozłąka nie zawsze jest trwała ani negatywna. Często stwarza przestrzeń, by obie strony mogły dojrzewać niezależnie. Indywidualizacja według Junga nie oznacza izolacji, lecz głębszego połączenia z samym sobą, co umożliwia budowanie relacji wolnych od projekcji i oczekiwań. Jest tu także głębszy aspekt filozoficzny. Duchowy rozwój często wiąże się z przebudzeniem świadomości, tematem obecnym w wielu tradycjach mistycznych i filozoficznych. Kiedy zaczynasz dostrzegać rzeczywistość w szerszej perspektywie, zauważasz, że wiele relacji opierało się na społecznych konwenansach, lęku przed samotnością lub potrzebie akceptacji, a nie na autentycznym połączeniu. To przebudzenie przynosi również zrozumienie, że każdy człowiek ewoluuje we własnym tempie. Nie wszyscy są gotowi, by skonfrontować się ze swoimi cieniami lub podważyć utrwalone przekonania w tym samym momencie. I to jest w porządku. Jung przypominał, że ścieżka indywidualizacji jest samotna, ale nie egoistyczna. To zaproszenie do inspirowania poprzez przykład, a nie zmuszania kogokolwiek do zmiany. Dlatego oddalenie się od niektórych osób podczas duchowego wzrostu nie powinno być postrzegane jako ostateczna strata, lecz jako etap przejściowy. Relacje oparte na autentyczności i wzajemnym szacunku mają szansę się umocnić. Ci, którzy się oddalili, mogą pewnego dnia rozpocząć własną podróż samopoznania i powrócić w sposób bardziej zgodny z twoją nową, bardziej świadomą wersją siebie. Ten proces duchowej transformacji i wynikające z niego oddalenie się od niektórych osób ujawniają głęboką prawdę. Rozwój osobisty często kwestionuje status quo relacji międzyludzkich. Carl Jung dostrzegał, że ludzka psychika ma silną tendencję do konformizmu zbiorowego, pragnienia przynależności i dostosowania się do norm społecznych, nawet kosztem autentyczności. Gdy ktoś decyduje się na głębszą ścieżkę duchową, zaczyna zrywać te niewidzialne więzy. Podważa odziedziczone wartości, kwestionuje rodzinne schematy i często rezygnuje z zachowań, które kiedyś pomagały mu pozostać częścią grupy. Dla otoczenia może to wyglądać jak forma zdrady, ponieważ rozwój jednej osoby często obnaża stagnację innej. To zjawisko jest ściśle powiązane z jungowską koncepcją indywidualizacji, czyli procesu stawania się pełnią, kompletną, świadomą jednostką. Jednak odróżnienie się od grupy może być postrzegane jako akt buntu lub izolacji. Jung podkreślał jednak, że indywidualizacja nie polega na ucieczce od wspólnoty, ale na odnalezieniu własnego głosu w jej obrębie, bez rezygnacji z autentyczności.
Przykładem tego procesu jest archetyp duchowego wędrowca, obecny w mitologiach i świętych tekstach wielu kultur. Postaci takie jak Jezus, Budda czy Sokrates w pewnym momencie zostały odrzucone przez swoje społeczności, ponieważ kwestionowały panujące wartości i podążały ścieżką wewnętrznej prawdy. Oddalenie to wynika również z faktu, że osoby rozwijające się duchowo stają się lustrem dla tych, którzy jeszcze nie rozpoczęli własnej podróży samopoznania. To odbicie może być niewygodne. Jeśli uwalniasz się od destrukcyjnych wzorców lub ograniczających przekonań, osoby pozostające w tych schematach mogą odebrać to jako milczącą krytykę. W rzeczywistości twoja zmiana po prostu ukazuje innym możliwość dokonania wyboru, a ta perspektywa bywa bolesna dla tych, którzy nie są gotowi na zmiany. Jung pisał również o poszerzeniu świadomości, które następuje w wyniku wewnętrznej pracy nad sobą. Człowiek zaczyna wtedy dostrzegać głębsze mechanizmy emocjonalne, ukryte wzorce społeczne i dynamiki władzy w relacjach. Ta nowa perspektywa może prowadzić do poczucia odłączenia od tych, którzy wciąż funkcjonują w bardziej automatycznych schematach myślenia. Jednak to oddalenie nie musi być trwałe ani destrukcyjne. Często stanowi przestrzeń na ponowne ułożenie relacji. Jung wierzył, że prawdziwy rozwój duchowy nie dzieli ludzi, lecz oczyszcza i pogłębia połączenia. Powierzchowne więzi mogą się rozluźnić lub zakończyć, ale te, które mają potencjał do wspólnego wzrostu, mogą się umocnić po okresie transformacji. Jest jednak jedna fundamentalna prawda. Rozwój duchowy to akceptacja tymczasowości niektórych relacji. Nie wszyscy, których spotykasz, są przeznaczeni, by pozostać na twojej drodze na zawsze. Niektórzy pojawiają się, by nauczyć cię ważnych lekcji, inni, by towarzyszyć ci przez określony etap. I to jest w porządku. Cykl spotkań i pożegnań jest częścią naturalnego procesu ewolucji duszy. Prawdziwym wyzwaniem jest utrzymanie otwartego serca. Nie pozwól, by oddalenie prowadziło do urazy czy duchowej pychy. Jak sugerował Jung, droga wzrostu to droga integracji, obejmowania własnego cienia, ale również dostrzegania człowieczeństwa i ograniczeń innych. Wzrost duchowy nie polega na byciu lepszym od innych, lecz na coraz głębszym rozumieniu siebie i otaczającego świata z empatią i pokorą. Gdy zaczynamy postrzegać oddalenie jako naturalną część duchowego wzrostu, pojawia się kluczowe pytanie: jak emocjonalnie poradzić sobie z tą separacją? Nawet gdy intelektualnie rozumiemy powody, dla których niektóre osoby się oddalają, doświadczenie emocjonalne może być bolesne. Carl Jung oferuje tu cenną perspektywę – proces integracji bólu. Wierzył, że cierpienie przyjęte ze świadomością ma moc transformacji i pogłębiania samopoznania.
Oddalenie od bliskich osób nie musi być więc postrzegane jako nieodwracalna strata, lecz jako zaproszenie do emocjonalnego dojrzewania. Ten żal po utraconych więziach łączy się z jungowskim pojęciem śmierci symbolicznej. Śmierć w sensie psychicznym nie oznacza końca, ale transformację. Kiedy część naszej tożsamości lub relacji ulega rozpadowi, tworzy się przestrzeń na nowy sposób bycia i nową jakość relacji ze światem. Jednak ta zmiana często wiąże się z bólem i oporem, ponieważ ego przywiązuje się do tego, co znajome, nawet jeśli jest to już niezgodne z naszym nowym poziomem świadomości. W tym kontekście kluczowa staje się radykalna współczucie, zarówno wobec siebie, jak i wobec tych, którzy się oddalają. To zrozumienie, że każdy podąża swoją własną ścieżką ewolucji i że nie mamy mocy, by przyspieszyć czyjś rozwój duchowy. Jung podkreślał, nie powinniśmy próbować oświecać innych, lecz raczej samych siebie. Innym istotnym aspektem jest akceptacja samotności jako naturalnego etapu duchowej podróży. W wielu tradycjach mistycznych i szamańskich mówi się o duchowej pustyni, fazie izolacji i głębokiej introspekcji. Jung uważał, że takie odosobnienie nie jest karą, lecz konieczną częścią procesu indywidualizacji. Oddalając się od zewnętrznych wpływów, konfrontujemy się z tym, co naprawdę w nas tkwi. Jednak samotność nie powinna być mylona z izolacją emocjonalną lub niechęcią do ludzi. Prawdziwy rozwój duchowy czyni nas bardziej empatycznymi i otwartymi na zrozumienie innych, nawet jeśli ich ścieżka różni się od naszej. Jeśli ktoś oddala się od ciebie podczas twojej podróży, nie oznacza to porażki, lecz naturalną zmianę energii i realokację relacyjnych połączeń. Autentyczna duchowość nie szuka zewnętrznej walidacji. Jung przestrzegał przed duchowym ego, czyli sytuacją, w której rozwój wewnętrzny staje się narzędziem do budowania poczucia wyższości nad innymi. Prawdziwa dojrzałość duchowa przynosi pokorę. Zrozumienie, że każdy człowiek, niezależnie od etapu, mierzy się z wyzwaniami swojej ludzkiej natury. Paradoksalnie, w miarę pogłębiania ścieżki duchowej, dostrzeżesz, że więzi, które przetrwają, stają się głębsze i bardziej znaczące. Relacje oparte na autentyczności, wrażliwości i wzajemnym szacunku mają szansę rozkwitnąć. Połączenia przestają być odruchowymi odpowiedziami na lęk przed samotnością czy potrzebę aprobaty, a stają się świadomym wyborem. Dlatego duchowy wzrost i oddalenie od niektórych osób nie jest tragedią, lecz naturalnym rytmem życia. Jung przypominał, że indywidualizacja to wezwanie do prawdy wewnętrznej, a prawda ta, gdy jest w pełni przyjęta, nieuchronnie przekształca nasze relacje.
Największym wyzwaniem pozostaje zaufanie procesowi. Zaufanie, że nawet w bólu separacji istnieje głębszy sens, twoja ewolucja ku bardziej zintegrowanej, świadomej i, paradoksalnie, głębiej połączonej z całością wersji samego siebie. W miarę jak duchowa podróż pogłębia się, zaczynamy dostrzegać, że oddalenie od niektórych osób nie jest jedynie nieuniknioną konsekwencją, ale również zaproszeniem do redefinicji znaczenia więzi i przynależności. Carl Jung rozumiał, że wraz z głębszą integracją jaźni, pełni naszego istnienia, zaczynamy dążyć do relacji opartych na autentycznym rezonansie, a nie na emocjonalnych brakach czy zależnościach. To prowadzi nas do idei świadomej miłości. Kiedy stajesz się bardziej autentyczny i duchowo zharmonizowany, zaczynasz przyciągać relacje, które odzwierciedlają ten nowy stan świadomości. Więzi oparte na manipulacjach, potrzebie kontroli czy pragnieniu aprobaty często ulegają rozpuszczeniu, podczas gdy te zakorzenione w wzajemnym szacunku, wolności emocjonalnej i głębszym porozumieniu mają szansę się umocnić. Jednak ta przemiana wymaga również akceptacji nietrwałości. Jung podkreślał, że proces indywidualizacji jest cykliczny, nieustannie umieramy i odradzamy się jako nowe wersje samych siebie. W konsekwencji niektóre osoby pojawiają się w naszym życiu, by odegrać określoną rolę, a gdy ta lekcja zostanie zakończona, naturalnym elementem rozwoju jest rozstanie. Radzenie sobie z tą nietrwałością wymaga jednak czegoś więcej niż samego zrozumienia intelektualnego. To głębokie ćwiczenie emocjonalnego uwolnienia. Ego, dążąc do kontroli i bezpieczeństwa, często opiera się tej zmianie. Kurczowo trzyma się znanego, nawet jeśli to, co znajome, hamuje nasz rozwój. To przywiązanie objawia się czasem jako ból, żal lub uraza. Uczucia, które Jung postrzegał jako projekcję nierozwiązanych wewnętrznych konfliktów. Aby przekroczyć ten ból, konieczny jest proces integracji. Chodzi o uświadomienie sobie, że oddalenie, choć bolesne, niesie cenne lekcje o nas samych. Pytania takie jak: czego ta separacja uczy mnie o moich emocjonalnych oczekiwaniach? W jaki sposób nadal szukam zewnętrznej akceptacji? Mogą stać się potężnymi katalizatorami jeszcze głębszego wzrostu wewnętrznego. Ważne jest również zrozumienie, że duchowy rozwój nie oznacza odrzucenia świata materialnego ani relacji międzyludzkich. Jung podkreślał potrzebę równowagi między aspektem duchowym a ziemskim. Prawdziwy wzrost nie polega na odcięciu się od innych, lecz na kochanie bardziej świadomie, bez potrzeby kontroli i nierealistycznych oczekiwań. Piękną metaforą tego procesu jest lotos, często przywoływany w tradycjach wschodnich jako symbol duchowego przebudzenia. Lotos wyrasta z błota, wznosząc się ku światłu, pozostając czysty mimo otaczającego go mułu.
To idealnie oddaje naturę duchowego rozwoju. Możemy wzrastać, zachowując integralność i obecność w świecie, nawet jeśli niektóre relacje z przeszłości ulegną rozpuszczeniu. Kluczem jest znalezienie pokoju w odpuszczeniu. Gdy zrozumiesz, że oddalenie nie jest oznaką porażki, lecz naturalnym elementem ewolucji, przestaniesz odczuwać potrzebę kontrolowania, kto zostaje, a kto odchodzi z twojego życia. To jednak nie oznacza emocjonalnego chłodu. Przeciwnie, to akceptacja, że każda relacja ma swój czas i cel. Carl Jung przypomina, że prawdziwy wzrost duchowy nie jest liniowy, ani nie polega na osiągnięciu doskonałego stanu oświecenia. Jest to dynamiczny proces, pełen cykli zbliżeń i oddaleń, wzlotów i upadków. Gdy zaufasz temu naturalnemu rytmowi życia, dostrzeżesz, że nawet w utracie i rozstaniach kryje się głęboki sens, zaproszenie do jeszcze głębszego połączenia ze sobą i paradoksalnie z całą ludzkością. Akceptując tę taneczną równowagę pomiędzy połączeniami a odpuszczeniem, zaczynamy rozumieć, że oddalenie od niektórych osób podczas duchowego wzrostu nie oznacza ostatecznej separacji, ale odzwierciedla naturalną ewolucję świadomości. Carl Jung wierzył, że proces indywidualizacji prowadzi człowieka do głębszego połączenia z samym sobą, a tym samym bardziej autentycznej relacji ze światem. Ta nowa samoświadomość może jednak początkowo wywołać uczucie niezgodności społecznej. Gdy zaczynasz dostrzegać emocjonalne i psychologiczne wzorce z większą klarownością, zauważasz schematy toksycznych zachowań lub automatycznych reakcji, które wcześniej wydawały się normalne. To może budzić zarówno poczucie izolacji, jak i pragnienie odsunięcia się od wpływów, które nie są już zgodne z twoim nowym stanem bycia. Jednak tutaj kryje się subtelna pułapka, duchowa pycha. Jung przestrzegał przed myleniem wzrostu duchowego z poczuciem wyższości moralnej. Prawdziwa dojrzałość nie wynosi nas ponad innych, lecz uczy głębszego współczucia wobec ich zmagań i ograniczeń. Zamiast pytać, czy oni są duchowo opóźnieni, warto zadać sobie pytanie, czy to oddalenie odzwierciedla moment wzajemnego rozwoju i koniecznej przestrzeni? Nie każda relacja, która się oddala, jest skazana na trwałe zakończenie. Niektóre połączenia potrzebują po prostu przestrzeni, by obie strony mogły się rozwijać, a może kiedyś spotkać się ponownie, już w nowym stanie świadomości. Jung opisywał także zjawisko synchroniczności, przekonanie, że wydarzenia i spotkania w naszym życiu pojawiają się w doskonałej harmonii z naszym wewnętrznym procesem. W miarę duchowego wzrostu zaczynasz przyciągać osoby i doświadczenia bardziej zgodne z twoimi wartościami i głębszym rozumieniem życia.
Jednak każda podróż wzrostu duchowego obejmuje również etap pustki twórczej. To czas, gdy stare więzi się rozpuszczają, ale nowe jeszcze się nie ukształtowały. Ten okres ciszy i emocjonalnej przestrzeni może być niekomfortowy, ponieważ ego naturalnie dąży do natychmiastowego wypełnienia pustki. Jung przypominał jednak, że to właśnie w tej przestrzeni ciszy zachodzi prawdziwa transformacja. To moment, w którym psychika przeorganizowuje się i kształtuje nową harmonię wewnętrzną. Jak przejść przez ten etap oddalenia i samotności, nie popadając w rozpacz? Oto kluczowe zasady. Samoodpowiedzialność. Uznaj, że wzrost duchowy to indywidualna podróż. Nie możesz oczekiwać, że inni podążą tą samą ścieżką, ani w tym samym tempie. Współczucie. Każdy człowiek ma własny rytm przebudzenia. Brak gotowości do zmian nie czyni nikogo mniej wartościowym. Wdzięczność. Doceniaj przeszłe relacje jako nauczycieli, którzy pomogli ci wzrastać, nawet jeśli ich rola dobiegła końca. Akceptacja przepływu. Zaufaj, że zarówno spotkania, jak i rozstania są częścią większego planu rozwoju. Ostatecznie oddalenie podczas wzrostu duchowego nie jest przeszkodą, ale integralnym elementem procesu indywidualizacji, o którym pisał Jung. To wyzwanie, by odpuścić kontrolę, zaufać mądrości nieświadomości i kontynuować odkrywanie głębi jaźni z odwagą i pokorą. Na końcu tej podróży zrozumiesz, że choć niektórzy ludzie odeszli, najważniejsze połączenie, głębokie połączenie z samym sobą pozostaje nienaruszone. A to paradoksalnie czyni cię bardziej zdolnym do kochania i łączenia się ze światem w autentyczny, wolny i pełen współczucia sposób. Aby podsumować tę refleksję, warto pamiętać, że duchowy rozwój nie jest ścieżką oddzielenia, lecz reintegracji, głębszego połączenia z samym sobą, a przez to także z całością istnienia. Carl Jung uczył, że proces indywidualizacji nie polega na izolacji ani odrzuceniu świata, lecz na powrocie do niego z poszerzoną świadomością, wolną od iluzji i projekcji. Oddalenie się od niektórych osób w trakcie tej podróży nie jest nieodwracalną stratą, lecz naturalnym ruchem realignacji i dojrzewania emocjonalnego. Kiedy integrujesz swój cień, ukryte i wyparte aspekty psychiki, stajesz się bardziej kompletny i zdolny do budowania autentycznych relacji. Porzucając potrzebę zewnętrznej akceptacji, więzi, które pozostają, przestają być oparte na lęku, braku czy emocjonalnej zależności.
Stają się prawdziwymi spotkaniami dusz. Jednak ten rozwój wymaga odwagi. Odwagi, by odpuścić to, co przestało rezonować, pozwolić niektórym relacjom podążać ich naturalną drogą i objąć transformującą ciszę związaną z twórczą pustką. Jung przypominał, że ten stan nie jest końcem, ale progiem, przez który przechodzimy ku nowym możliwościom bycia. W efekcie, gdy wzrastasz duchowo, zaczynasz dostrzegać, że prawdziwym celem tej podróży nie jest oddalenie się od świata, lecz powrót do niego, bardziej świadomym, współczującym i głęboko połączonym z istotą tego, co znaczy być człowiekiem. To właśnie jest piękno duchowego wzrostu. Przypomina, że nawet gdy niektóre osoby odchodzą, miłość i wewnętrzna prawda pozostają, nieustannie prowadząc cię z powrotem do tego, co naprawdę ważne. Jeśli ta refleksja z tobą rezonuje, zasubskrybuj nasz kanał, by nie przegapić kolejnych inspirujących treści o samopoznaniu, duchowości i naukach Carla Junga. Odkryj naszą playlistę o rozwoju osobistym i indywidualizacji. Każdy film wnosi nowe perspektywy, które pomogą Ci lepiej zrozumieć swoją wewnętrzną podróż. Podziel się swoimi doświadczeniami w komentarzach. Twoje przemyślenia wzbogacają tę dyskusję i pomagają inspirować innych na ich ścieżce samopoznania. Wspólnie twórzmy bardziej świadomą i wspierającą społeczność.